Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące między innymi ataku na ambasadora Rosji w Polsce, relacjach polsko-ukraińskich czy wypowiedzi Janusza Korwina-Mikke.
Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, tym razem mam do Pana aż trzy pytania. No proszę. Pierwsze pytanie. W sprawie napaści na ambasadora możliwości są dwie. Służby wiedziały, że się to wydarzy lub nie wiedziały. Co jest gorsze? No, moim zdaniem wiedziały, dlatego że policja dostała wyraźne rozkazy, żeby nie przeciwdziałała. Nie wiem, czy służby dostały od strony ukraińskiej, to znaczy od pani Iriny Ziemlanej, czy dostały zapewnienie, że ona nie będzie podejmowała próby zadźgania ambasadora, bo gdyby taką próbę podjęła, gdyby nawet oszukała nasze służby, no to ambasador zostałby zadźgany, nikt by bowiem nie zdążył temu zapobiec, no a pani Iryna nadal cieszyłaby się protekcją naszych władz, które już nie wiedzą, jak nadskakiwać stronie ukraińskiej. A jeśli by tu ktoś próbował pociągnąć panią Irynę do odpowiedzialności, bo i tak ona powinna być pociągnięta do odpowiedzialności na dobry porządek z artykułu sto trzydziestego szóstego kodeksu karnego, który mówi, że sprawca czynnej napaści na przedstawiciela dyplomatycznego akredytowanego w Rzeczypospolitej podlega karze więzienia od trzech miesięcy do pięciu lat. Tymczasem nie ma w naszym nieszczęśliwym kraju nikogo, kto by się poważył na takie świętokradztwo, żeby podnieść rękę na panią Irinę, aktywistkę ukraińską. W przeciwnym razie, gdyby się taki zuchwalec znalazł, to nie ulega wątpliwości, że pan ambasador Deszczyca po cichu by jakichś gołoworyzów sprowadził i to <laughs> odrąbaliby tę rękę, tak jak to Józef Cyrankiewicz zapowiadał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Poznaniu. Drugie pytanie. Czy obecna sytuacja nie jest dla Polski drugą szansą na rozmowę o konwersji militarnej polskiego długu oraz likwidacji żądań majątkowych? No, była taka szansa, ale jak podczas wizyty prezydenta Bidena, nie tyle może na konwersję militarną długu polskiego, bo polski dług Sytuacja jest inna niż wtedy, kiedy Polska wysłała kontyngent wojskowy do Iraku, bo wtedy Polska miała dług zagraniczny zaciągnięty jeszcze za komuny i naszymi wierzycielami były wyłącznie państwa NATO, bo to chodziło o takie długi, które były gwarantowane przez rządy. W tej chwili tak nie jest. W tej chwili tak nie jest, w związku z tym o żadnej konwersji nie może być mowy, czy likwidacji żądań majątkowych. No to rozumiem, że pan ma na myśli żydowskie roszczenia majątkowe, natomiast była szansa, moim zdaniem, żeby przedstawić prezydentowi Bidenowi podczas jego pobytu w Warszawie propozycję, żeby Stany Zjednoczone sfinansowały w ramach wzmacniania wschodniej flanki NATO, żeby sfinansowały rozbudowę, uzbrojenie właściwie dwustu tysięcy dodatkowych żołnierzy, o których ma zostać powiększona nasza niezwyciężona armia. Drugie takie, druga, drugi taki pomysł to byłaby propozycja, żeby Stany Zjednoczone nacisnęły na Niemcy, żeby Niemcy natychmiast zakończyły wojnę hybrydową przeciwko Polsce i odblokowały fundusze bez tam y, powoływania się na jakieś preteksty w postaci praworządności. No ale jak widzimy, prezydent Duda, ani pre, znaczy prezydent Duda, bo to on by taką propozycję mógł zgłosić, nie odważył się nawet, ukontentował się poklepaniem po plecach. No to widać wyraźnie, że nic się nie zmieniło od rządów S L D P S L. Trzecie pytanie. Czy tęskni pan za naszą złotą panią? Z czego wynika, że Angela zamilkła na amen? Czy tylko, czy to tylko kultura polityczna na Zachodzie, czy coś więcej? No nie tęsknię za naszą złotą panią. Dlaczego miałbym się stęsknić? Jeśli ktokolwiek tęskni za naszą złotą panią, to Donald Tusk, bo nasza złota pani zrobiła przecież z niego polityka formatu europejskiego, wystrugała go z banana na wielkiego przywódcę Europy. A tymczasem no, pani nasza złota zachowuje się taktownie, już nie jest kanclerzem, w związku z tym nie wcina się kanclerzowi Scholzowi między wódkę a zakąskę. Niestety tego samego nie można naszych byłych prezydentów posądzać o ta, <laughs> tyle taktu, bo oni się bez przerwy wcinają, chociaż na przykład taki Aleksander Kwaśniewski, to ja uważam go za prawdziwą, prawdziwe nieszczęście dla Polski, ale on tam wcale nie, wcale go to nie konfunduje, uważa, że jest wielkim przywódcą formatu europejskiego. No niestety Nasi politycy, nasi umiłowani przywódcy są <laughs> troszeczkę z innej gliny ulepieni niż tamci. Pan Tomek Dworczyk. Co sądzi pan o cyganach? No co mam sądzić o cyganach? Dziś prawdziwych cyganów już nie ma, tak samo jak prawdziwych nazistów. W związku z tym no nic już nie mam o cyganach do powiedzenia. Teraz są Romowie. Ciekaw jestem, jak to wpłynie na ewolucję języka polskiego, bo kiedyś, kiedy jeszcze byli cyganie, no to w języku polskim funkcjonowało takie słowo cyganić. A teraz no chyba nie można go zastąpić słowem romić, że ktoś został oromiony. No więc zanik cyganów prowadzi do pewnej, pewnych takich próżni kulturowych niestety, nad czym ubolewam oczywiście. Pan Adam Sosnowski. Panie Stanisławie, skąd taka gwałtowna zmiana propagandy wobec Ukrainek po finale Eurowizji z propagandy dobrego serca na walenie kłunicą? Kto lub co jest drugą ofiarą działań wojennych po prawdzie? Czy nasz naród powinien zmienić mentalność z dobrego serca na pragmatyzm? No nie wiem, to o tym, jak nasz, jaką, jak nasz naród się zachowuje, to przecież nie nasz naród decyduje, tylko nasz najważniejszy sojusznik, który rządowi naszemu kazał w podskokach wysługiwać się i nadskakiwać nie tylko Ukrainkom, ale Ukraińcom też. No i rząd to robi. Właśnie wziął na utrzymanie trzy i pół miliona, na utrzymanie obywateli polskich oczywiście, wziął trzy i pół miliona ukraińskich uchodźców, a przecież to nie jest ostatnie słowo. No, w związku z tą Eurowizją to mam dwa, dwie uwagi. Otóż jeszcze bardziej szanowne przedsięwzięcia niż Eurowizja, bo to <laughs> jest takie tam trochę groteski w tym jest. Natomiast takie szacowne dawniej przedsięwzięcia jak Komitet Nagrody Nobla całkowicie się politycznie sprostytuowały. No i Eurowizja tak samo, więc stąd nauka jest dla Żuka, żeby specja- żebyśmy specjalnie na wdzięczność ukraińską nie liczyli. Dobrze, jak nam mu gardeł nie poderżną, ale to, to już jest coś, to by było coś. Pan Mirosław Jurgen Wiśniewski. Panie Stanisławie, Prawie trzydzieści lat temu pan, panie Stanisławie, Stefan Kisielewski, Bogusław Wolniewicz i Janusz Korwin-Mikke ukąsiliście mnie szczyptą liberalizmu, wolności i kapitalizmu. Dzięki wam do tej pory przedkładam wolność nad bezpieczeństwo, własność prywatną nad społeczność i sprawiedliwość nad demokrację. Z pana opiniami zgadzam się cały czas. Opinii panów Wolniewicza i Kisielewskiego niestety już aktualnie nie możemy słuchać, ale od kilku lub nawet kilkunastu lat słowa wypowiadane przez Korwina są coraz mniej dla mnie akceptowalne. A wiem, że pan często broni J K M A. I tu są moje dwa pytania. Po pierwsze, primo, z jakimi wypowiedziami Janusza Mikke pan się absolutnie nie zgadza? No, nie przypominam sobie takich wypowiedzi, z którymi się absolutnie nie zgadzał. Mogę mieć wątpliwości, natomiast o ile pamiętam, bo ja tak nie śledzę wszystkich wypowiedzi Janusza Korwin-Mikke, ale te wypowiedzi, które tam czytałem, słuchałem, zapamiętałem, no to wydawały mi się logiczne i to nie mogę z, z wypowiedziami logicznymi nie mogę się absolutnie nie zgadzać, mogę mieć tylko wątpliwości. Po drugie, primo, co musiałby pan Janusz powiedzieć, żeby pan publicznie go potępił? No musiałby powiedzieć, że niech żyje socjalizm albo niech żyje komunizm, no to bym uznał, że jeżeli nie zwariował, no to dopuścił się zdrady ideałów, które wyznawał przez większą część swojego życia. No to wtedy, no cóż, to zasługuje na potępienie chyba, a w każdym razie na krytykę. Z wyrazami szacunku pan Mirek Jorgen Wiśniewski. No, to odpowiedziałem panu, dziękuję za te miłe słowa pod moim adresem przy okazji. Pan Andrzej Plewa. Drogi panie Stanisławie, szanowny mistrzu, kiedyś wspomniał pan o swoim arcyciekawym i według mnie bardzo mądrym i trafnym pomyśle o kontroli społecznej osób pełniących w naszej polskiej społeczności funkcję sędziów. Czy mógłbym pana prosić w imieniu swoim i mam nadzieję większości obywateli o stworzenie pańskiego projektu takiej ustawy i opublikowanie tego dokumentu z wyrazami szacunku i podziękowaniami za nieustanne, skutecznie inspirujące i inteligentne wystąpienia. No dziękuję za miłe słowa. Spróbuję, spróbuję. Co prawda nie mam, <laughs> nie mam absolutnie nadziei, żeby taki projekt ustawy w obecnym Sejmie przeszedł, no bo co, gdzie, kto by tam za nim głosował? Ani obóz Dobrej Zmiany by na ni-, za nim nie głosował, ani obóz Zdrady i Zaprzaństwa, ani Lewica, ani ludowcy by nie głosowali za tym. No to tak, być może tylko Konfederacja, chociaż też nie mam tutaj pewności, no ale trzeba mieć jakąś nadzieję, trzeba w coś wierzyć. Więc dziękuję za takie słowa uznania co do tego pomysłu. Spróbuję taki projekt ustawy napisać i tą obietnicą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.
Przepraszam, takie ostatnie pytanie może. Dlaczego musiał zginąć generał Papała? Dlaczego?
Nie wiem, przypuszczam, przypuszczam, proszę pana, że padł ofiarą nieporozumienia. Przypuszczam, że padł ofiarą nieporozumienia, dlatego że <clears throat> spróbujmy motywy, motywy jakieś wyjaśnić. Odrzucam myśl, że zabili go gangsterzy. Po pierwsze dlatego, że generał Papała przestawał być, przestał już być komendantem głównym, wybierał się na stanowisko oficera łącznikowego przy NATO. Więc już nie tego. Po drugie, gangsterzy chcą robić interesy. Zabijanie komendanta głównego policji ściąga im na łeb całą policję, więc bardzo trudno w, tych, w takiej sytuacji robić jakieś interesy. Raczej musi być długa przerwa w robieniu interesów. Więc chyba to nie oni, a gangsterzy na ogół zachowują się na swój sposób racjonalnie. Polityczny motyw odpada. Generał Papała przenosił się na mało prestiżowe stanowisko oficera łącznikowego, więc nikomu żadnego, dla nikogo żadnego zagrożenia politycznego nie stwarzał.
Tak, ale tu zagrażał.
Nie, dlaczego? Wreszcie, no, kobieta, kobiety, no tu rzeczywiście wszystko się może dać, ale nie słychać było, żeby generał Papała jakieś romanse uprawiał. Proszę? To już o panu Mazurze już mówiłem.
Tak, ale właśnie, żeby
I wreszcie, i wreszcie pieniądze. No, pieniądze to jest, ale jakie pieniądze?
od pana Mazura.
Otóż duże pieniądze. Nie, ale jeśli pan pozwoli, to pan się pyta, co ja sądzę, więc proszę <laughs> nie sugerować odpowiedzi, bo wtedy nie będę wiedział, co ja sądzę, wie pan.
Przepraszam, od pana... Tak, tak. Pierwotnie.
<laughs> Więc jakie pieniądze? Otóż warto przypomnieć, że w Szwajcarii do dzisiaj, do dzisiaj leżą na kontach ogromne pieniądze, które P Z P R kradła z Peweksu przez osiemnaście lat, dzień w dzień.
W dziewięćdziesiątym szóstym roku rąbek tajemnicy został uchylony. W tygodniku Wprost ukazał się artykuł, który o tym tam traktował. Charakterystyczne było to, że autorzy mieli dokładne informacje z lat osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć, natomiast z poprzednich lat tylko szacunkowe. I to od razu można było na tej podstawie się domyślić, kto był ich informatorem. Że ich informatorem był Marian Zacharski. Bo Marian Zacharski, jak został wypuszczony z amerykańskiego kryminału, to na otarcie łez dostał posadę dyrektora Peweksu, właśnie bo lata osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć, no i tu wiedział, co ma. I, a z tych poprzednich lat, no to już tak dokładnie nie wiedział. W, osiem, w latach osiemdziesiątych, bo partia dostawała na podstawie zezwoleń dewizowych były te transfery dokonywane i w latach osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć P Z P R dostała osiemset zezwoleń dewizowych, czyli musiała realizować więcej niż jedno dziennie. I był podany przykładowy transfer z jednego dnia. dwadzieścia dwa miliony franków szwajcarskich i siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I tak dzień w dzień przez osiemnaście lat. Nie wiadomo, kto trzyma rękę na tym skarbach labiryntu, jaki użytek z tego robi, bo jak się ten artykuł ukazał, no to bardzo się zdenerwował ówczesny prezydent Aleksander Kwaśniewski. I powiedział tak, jeszcze jedno słowo na ten temat, a zarządzę lustrację totalną. Następnego dnia Jacek Kuroń i Karol Modzelewski napisali do prezydenta Kwaśniewskiego list, już się nie kłóćmy, już się pogódźmy, tylko niech Oleksy poda się do dymisji i już więcej ani jedno słowo na ten temat. I rzeczywiście ani jedno słowo na ten temat nie padło. Ja tak raz na parę lat przypominam o tej sprawie, wczoraj też przypomniałem, żeby tak jakoś nikt nie zapomniał. Ale myślę, że to mogło zgubić pana generała Papałę. Dlatego, że dozorcy labiryntu mogli powziąć podejrzenie, że on z taką skwapliwością przyjmuje te stanowisko oficera łącznikowego, że w trakcie swojej służby na stanowisku komendanta głównego zyskał informację o kodach dostępu do tego sezamu, do tego labiryntu. I ponieważ jako komendant główny to miałby ograniczone możliwości takiego swobodnego poruszania się po Europie, a jako oficer łącznikowy to już ma bardzo swobodne i może stamtąd wszystko wyciągnąć. Albo w każdym razie dużo. No i zapadła, tak sobie to wyobrażam, zapadła decyzja, żeby w takim razie palnąć mu w łeb.
I on się jakimiś kanałami o tym dowiedział, bo w dniu, w którym został zastrzelony, dwukrotnie, co najmniej dwukrotnie, próbował połączyć się telefonicznie z Leszkiem Millerem, ministrem i wicepremierem. Co najmniej dwukrotnie. Otóż no, dzwonił do niego w trybie pilnym, a właściwie być może nawet alarmowym. I Leszek Miller nie odebrał ani jednego tego telefonu. Przypuszczam, znaczy wyobrażam sobie, że być może dlatego, że nie chciał, bo gdyby odebrał, to musiałby się zdekonspirować. Bo prawdopodobnie wiedział, z czym generał Papała dzwoni. Że generał Papała dzwoni, to nieporozumienie, ja nie mam żadnych tu kodów, wstrzymajcie tu killera. A on już nie mógł tego zrobić. I gdyby usłyszał to, gdyby ta, a ta rozmowa na pewno byłaby zarejestrowana, to by się już nie mógł wyłgać. Ale kiedy generał Papała został zastrzelony, natychmiast przyjechał równo z policjantami na miejsce. Po co? No być może po to, żeby się przekonać, czy zginął, czy jeszcze tylko ranny jest.